Meksyk. Meksyk. Halo Meksyk.
O co ci chodzi grubas to grubas nadal mówi hamburgery są zdrowe niż nowego.
Nie, nie o to ostatnio Ameryka dziwnie to się wymówi, coś mówi o zniszczeniu jakiegoś typa, a mu przerwał jego serial.
No co się mu się stało? Ha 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 bardzo dobrze.
Chyba niedobrze? To nie jest co się stało, ja obiecałem ten serial i powiedziałem jemu o tym serialu, co się tam stało, a tak się wnerwił, myślałem, a nienormalnie pooparuje i chyba coś jest z nim tak, wiesz.
Nie przesadzaj.
Zobacz sobie, co jest z nim nie tak.
Nie, nie mam telefonu, daj twój telefon.
Po co ci mój telefon?
Muszę nagrać na YouTube, na TikToka.
Jesteś normalny?
Polska lepsza od Austrii.
Odwrotnie powinno być Polen.
Siema Dragon.
E, Polsku, dasz mi połowę Rumunii, proszę?
H M M M M M M no dobra, masz te Rumunii i tereny.
Idę jakieś osoby jestem podbić, okej? Prawie coś nie trafiło.